Siemanko, witam Was Loksik w kolejnym poradniku. Widzicie tą fabryczkę, pamiętacie ją? Tak, tak. To było w poradniku robienia gliny, a z gliny robienia diamentów. O, coś tam się narobiło. Dobra. Szczerze mówiąc, dopiero ostatnio zagłębiłem się w ten mod z Acidem i tak dalej. Z tymi wszystkimi radioaktywnymi cieczami. I też zagłębiłem się też z tego względu, że po waszych postach w moich filmach pisaliście, że na przykład robił glowstone'y, no i zaciekawiło mnie, jak to zrobić te glowstone'y, więc zacząłem mieszać, kombinować z nimi. W większość połączeniach daję wybuchową mieszankę, ale pokażę wam parę fajnych rzeczy. Potrzebna mi Netherflow, to można znaleźć w netherze. Podobnie do lawy wygląda, tylko troszeczkę inne jest. Plutonium, radionate, uranium i obsydian. I tak, Netflow wlewamy tutaj, gdzie mieliśmy acid wcześniej. I on sobie tam płynie. I teraz tak, w połączeniu z plutonium daje nam netherową skałę. No nie wiem, może ktoś akurat będzie miał potrzebę, będzie chciał sobie robić brick netherowy, a nie wymieniać na diamenty, no tu akurat nam ta maszyna wymienia, nie? Ale nieważne, może ktoś nie korzysta z modu Equivalent Exchange, nie ma tej skrzynki do wymiany, a chciałby mieć z netherowego bricku sobie domek zbudować. No to mamy już właśnie maszynkę do tego. Dobra, następne radionate. W połączeniu daje nam glowstone. Elegancko. No właśnie i to jest ten glowstone, radionate. Następne mamy uranium i obsydium. Uranium w połączeniu daje nam piasek dusz. Przydatny do modu forest, do farmy tych netherowych takich czerwonych badziewi, nie pamiętam <laughs> nazwy tego. No i w końcu z obsydium, które też można znaleźć w netherze, daje nam obsydian. Super, mamy własną fabrykę obsydianu. Tak się bałem, że Blockbreaker nie będą obsydianu wydobywały, ale wydobywają. Teraz wam pokażę szybko na koniec, jak skonstruować tą fabrykę, to możecie zobaczyć w moim tam innym filmiku z poradnikiem, na przykład fabryka diamentów chyba się nazywa. I teraz zamiast tego wszystkiego wlejemy tu acid.
Ło! Musieliśmy wlewać. Połączyły się płyny i to na tyle. Jedno wielkie boom. Nie ma naszej fabryczki. To tyle. Tyle wam chciałem przekazać. Na razie. Cześć, oglądajcie mnie.